Dzieci, czas na wiosenne porządki. No już, nie ociągać się. Mnie tu nie ma. Laura, otwórz to. No dobra. Dobra, Łatuś, zajmę się potem tobą później. O nie, wiosenne porządki? Jak ja nie cierpię sprzątać! Ale trzeba, dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny. I trochę się u nas w domu porobiło. No dobrze. Siadajcie, przydzielę wam obowiązki, tak jak co roku. Mm. A ja w tamtym roku nie robiłem nic, to może dzisiaj też nie. Teraz już tak, bo jesteś dużym chłopcem. Teraz yy, to masz cztery latka. I, a w naszej rodzinie już od czterech latek się zaczyna yy, wykonywać takie same obowiązki jak reszta rodziny. O nie! No o tak. Okej. To tak. Ania, ty posprzątasz balkon. Yy, Laura, ty zajmiesz się toaletą. O nie, będę grzebała w kiblu. Fuj, mama, ty to specjalnie robisz. Nie, nie specjalnie, tak mi się wylosowało. Masz jakieś losiki? Nie, moja głowa to tak wylosowała. No czyli zrobiłaś to specjalnie. Cicho, Rosalia, yy, Rosalia wymieni pościele. Yy, my z tatą spróbujemy, yy, spróbujemy posprzedawać jakieś rzeczy albo jakieś, jakieś wasze rzeczy stare powyrzucać. A ja co? A ty, Igor, na razie posprzątaj swój pokój. Znowu. O nie! Oj tak! Patrz, jaki tam masz syf. Mm. Okej, każdy zna swoje obowiązki. Yy, Ania, ty tak, ty to... To pamiętacie swoje obowiązki? Tak, niestety. Niestety pamiętam. O fuj. Mama, odasz mi jakąś szczoteczkę? Tak, za chwilę dam jeszcze Ani miotłę. To poczekajcie chwilę, bo muszę z piwnicy wziąć jakieś rzeczy. I przy okazji potem z tatą poznajdujemy jakieś stare, no wiecie. Albo tata poszuka, wasze sta- po, poszuka waszych starych rzeczy, a ja się zajmę całym domem, jak zawsze. Czyż, no, ogólnie czyszczeniem y, różnych tam, nie wiem, szyb, łóżek, coś czegoś takiego. Okej. Dobra, to ja wezmę pościelę. To najpierw wezmę moją pościel, bo moja jest brudna. Do pralni tam na dół. Okej, to ja czekam jeszcze, mamo, y, aż mi dasz. To weź już odkurzacz i odkurz balkon. Okej.
Brrr, jak zimno dzisiaj. Niby wiosna, a jeszcze tak chłodno jest. Biorę coś innego. Okej, idę sprzątać. Okej, idę sprzątać. Okej, to ja przyniosę jakieś rzeczy do sprzątania z piwnicy. Znalazłam mop, płyn do mycia szyb, płyn do prania, szczot- szczoteczkę do toalety. Laura. Znaczy wiem, że to jest szczoteczka do zębów, ale już stara i ją używamy do czyszczenia toalety. I jeszcze taki spray. Dziękuję. Ciekawszego zajęcia nie ma na świecie. Wiem, wiem, też lubiłam myć toalety. Tak bardzo jak ty. Ale niestety trzeba. Ania, Aneczko, yy, już chyba odkurzony jest, tak? Yy, to ja zaraz jeszcze odkurzę dywan i z, no, powycieraj cały balkon mopem. Dobra. Yy, Rosalia, płyn do prania, dzięki. Okej, i płyn do mycia szyb. Okej, to umyję szybę z balkonu. Jeszcze jakiś ręcznik. Laura, mogę tylko pożyczyć ręcznik jakiś? Dzięki. La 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 la. Mamo, a mam tylko takie pytanie. Jakie? A co Maja będzie robić? A Maja zaj- zajmie się leżeniem, bo tydzień temu się urodziła. O nie, to jest nie fair. Właśnie, że fair. Przecież ja ci mówiłam, że od czwartego roku życia w naszej rodzinie się sprząta. O nie, ale to jest nie fair, jak ja nie lubię sprzątać. Chcesz się ze mną zamienić i poczyścić kibel? No dobra, posprzątam swój pokój. Mm. Tu autka, oczywiście. Mm, <laughs> jak mi się nie chce. Pff, płaszcz. O, jaki ładny płaszcz. Yy, okej. Okay. A! Ale posprzątałem swój pokój! Mamo, i posprzątałem swój pokój! Idę zobaczyć. Mm, dobra, idę zobaczyć, jak ty tam posprzątałeś. Laura, ty nawet nie zaczęłaś. Przecież ja robię.
A fuj, poleciało mi to na twarz. Aaaa! Uważaj, bo przecieka z tego, z tej toalety. To nie jest zadanie dla ciebie. Dziękuję, to ja już idę. E, zostawiam te rzeczy Rozalii. Ha, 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 a ja nie będę myła kibla. Ja już wolę prać ciuchy i, ubr- i pościel. Igor, ładnie posprzątałeś. To teraz jestem wolna od obowiązków? Nie, nie, nie. Nie jesteś. Co? Zrób jeszcze coś. Zrób coś jeszcze. A co? Hmm. Hmm. Może tak. Umyj podłogi. No dobra. Już wytarty balkon. Dobra, to daj Igorowi mop. Dobra, to ja jeszcze może, nie wiem, umyję. Umyj jeszcze barierki. Okej. Znaczy powycieraj. Dobra. A ja może zrobię coś do jedzenia, albo ogarnę ten piekarnik, bo taki trochę brudny jest, dziwny. Laura, no ale idź myć. Kurczę, jak ja nie cierpię wiosennych porządków. Dobra, idę zobaczyć na piwnicę te stare rzeczy od dzieciaków. Igor, ale zajmij się całym domem, nie ociągaj się. Idź może do pokoju Ani. Dobra. Laura? Tak? Patrz, co znalazłem. Co? Wow, moje stare kosmetyki dla dzieci. Ojojku. Jak mieć piękną skórę jak księżniczka. Mój ulubiony krem. Teraz już raczej tego nie będziesz używała. Mogę to wyrzucić? Nie! Od moich kosmetyków wsio! Nie będziesz wyrzucać tato moich kosmetyków. Rosalia? Tak? A ty, Rosalia, masz za dużo książek. Tego już raczej nie będziesz czytać. Tato, ale ja te wszystkie książki czytam. Na pewno, jakieś na pewno nie czytasz. Na przykład Przygody wesołego, małego, różowego króliczka. Co ja... Ale tato! Patrz, tu są nie tylko książki, tu jest też, tu znalazłeś mojego ukochanego misia. Teraz już ci nie będzie potrzebny. Ej! Pan Miodek!
Rozalia, ty już jesteś duża. Nie będziesz raczej czytała takich książek o zajączkach. Nie będziesz się bawiła misiami. Mogę przecież! Nie. Ty już, ale ty go już raczej nie będziesz potrzebowała na pewno. Wyrzucam wszystko. Nie! O, ale fajny mój ulubiony perfum. To też wyrzucam. Nie! Musimy coś wyrzucić, dziewczynki. Na tym polegają wiosenne porządki. Ale tato! Ale nie możemy wszystkiego trzymać w piwnicy. Nie, nie ma miejsca. Ale to nam jest potrzebne. Wyrzucam wszystko. Bez dwóch zdań. Nie! Nie! Spokojnie, odniosłem wam to do piwnicy. Ale do północy macie się zastanowić i wybierzcie mądrze. E, ale, ale, co, ale co, to za, co to za decyzja do północy, jak każesz nam jednosłownie mówić nie? Taka decyzja, że macie się porządnie zastanowić. Czyli możemy tutaj posiedzieć, się zastanawiać, ale wracać do obowiązków. Rozalia, ty nawet, jedne, ty nawet jednej pościeli nie odłożyłaś do pralni. Wiem. No to odłóż. Okej. Mi się już nie chce wycierać. Pokaż go. Uaa, się zaraz poślizgnę. Trzymam cię. Uff. Dzięki, Max. Igor, nie możesz tak długo wycierać jednego pokoju, bo zrobi się z niego lodowisko. Nawet gorzej. Na lodowisku jeszcze się umiem utrzymać. A tu co? Dobra, teraz powycieraj pokój Laury i Rozalii. Okej. Rozalia, a ty rób coś. Dobra, wezmę tą pościel. Okej. Rozalia poszła do piwnicy, okej. Okay. Ym, jeszcze powycieram ten pokój. Nie, bo zaraz się z niego zrobi lodowisko. Już? Powytara... Przecież tam, po... Przecież tam połowa jest brudna i w ogóle nie jest mokra. Powiedziałeś, żebym nie wycierał za dużo. Ale nie omijał żadnego obszaru, tylko żebyś nie robił jednego obszaru sto razy wycierał. Wytrzyj to porządnie. A dywan? Dobra. Ja nie mogę z tym moim synkiem. Dobra. Idę odkurz... Dobra, idę... Ja idę teraz odkurzać dywany.
Mamo, wytarłam barierki. Dobra, to możesz jeszcze... W sumie nie wiem, możesz jeszcze ze mną coś poczyścić? Okej. Są jeszcze jakieś szyby albo lustra? O, wyczyść lustro w przymierzalni od Laury. Okej. Okay. Zamknij balkon, bo jest przeciąg. Dobra. To idę. I garnki mi jeszcze potem powycieraj. Dobra. Mm, nuda! Igor, zrobiłeś już? Tak. To teraz łazienka. Laura, ty tam coś upuściłaś. Ha, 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 ja myję kibel, a ty się ze mnie jeszcze naśmiewasz. Już! To jeszcze swój pokój. I daj odkurzę dywan Rosalii. Jeszcze ten malutki. Dobra, ty, Ania, czyścisz, to dobrze. Jak ja się już może przebiorę. Normalnie. Bo już nie ma tak zimno tutaj. W domu w ogóle nawet nie ma zimno. Okej. Są jeszcze jakieś lustra mała w domu? Możesz tą swoją tam tablicę przetrzeć. Okej. Okay. To jest korkowa, ale te, te, tą ramę całą, bo ona jest jakby szklana. Okej. Coś jeszcze tutaj jest takiego? Eee, idę poszukać. A, garnki miałam przetrzeć. I patelnię. Dobra, mogę już chyba wracać do, czyszcz- do najciekawszego zajęcia. Muszę wysprejować. Nie sprejuj tak dużo, Laura. Albo sprejuję, albo nie sprejuję. No mówię, żebyś sprejowała, ale nie tak dużo. Wyczyściłam. Dobra, spuszczam wodę. Ale najpierw deskę zakryj. Tu. Nie będzie na ciebie wtedy leciało. Dzięki, Ania. E, ja jestem naj... ja jestem od ciebie... Jestem od ciebie o pięć lat młodsza, a wiem takie rzeczy, na przykład, żeby zakryć deskę, żeby nie leciała na ciebie woda z kibla. Wiesz co, zostaw to bez komentarza. Okej. Ja twoją odpowiedź zostawię bez komentarza. No to nie komentujemy się nawzajem. No i super. Powycierałem, ale ja chciałam mieć lodowisko. Nie, Igor, nie rób lodowiska.
Ania! Ania, gdzie ty jesteś? O, dobra. To Igor, mogę twój dywan przetrzeć? Tak. A ty, Ania, przetrzyj szybę od wannoprysznica. No, od brodzika. Okej. I lustro w łazience, i deskę od toalety. Ja już chyba skończyłam, nie? No. Mamo, ja już skończyłam czyścić toaletę. To nie wiem. To... To powycieraj szyby razem z Anią albo coś. Okej. Dobra, mogę teraz ja wycierać? Okej, to ty przetrzyj lustro. I od razu je jeszcze przetestuję. Uuu, jesteś piękna, Laura. Przetestowane. Pokazuję mój piękny obraz, czyli jest lekko zepsute. Ania! Dobra, sorry. No i super. E, przetrzyjcie jeszcze okna, dziewczynki. Ja już skończyłam, to idę może coś innego zrobić jeszcze. E, tu odniosę odkurzacz, a wy się dogadajcie tam. Czyli nie wiem, co ja mam robić. Laura, nie obrażamy się już nawzajem. Ty zaczęłaś. No wiem, ale koniec. E, dobra, stanę. Stanę na kiblu i będę... Oj. Tak. Czekaj, odłożę to. Dobra. Okej. Okej, jeszcze powycieram. Okej, to chyba gotowe. Tak mi się wydaje. E, myślę, czy jeszcze coś jest do przetarcia? Hmm, w sumie już nic. Już nic nie jest do przetarcia, mamo. Okej, no to wy już jesteście wolne. Jest! One są już wolne, to nie fair. A ty skończyłeś swoją pracę? Tak. No to też jesteś wolny. Jej! Ta, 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 ta i taniec z mopem. Tu, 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 tu. Mamo, ja też już, yy, ja też już zaniosłam wszystko do prania. No to Rozalia też jest wolna. Jest! Aha! Okej, idę, nie wiem. Posiedzę sobie, poczytam książkę. Jakoś tak mnie natknęło, żeby teraz sobie przeczytać y, przygody słodkiego, małego, różowego zajączka.
A wy się nie musieliście zastanawiać, ja już to wyrzuciłem. Co? Nie, tato! Przeczytaj jakieś dorosłe książki, Rosalia, dorośnij trochę. Mamo, ale ja jestem tu chyba najpoważniejsza z tego całego domu. Właśnie nie. Okej. Powiedziała dziewczyna, która odtańczyła taniec zwycięstwa przy y, tym, przy skończeniu swoich, swojej roboty. Dobra, idę. Idę, idę czytać książkę. Ty dalej jej nie skończyłaś tej książki, co y, dostałaś na urodziny? A w sumie skończyłam ją już. To teraz ta. Ja chcę więcej książek! Ludzie! Ja mam tak mało książek teraz. Dobra, idę sobie posiedzieć. A właśnie, znalazłem jeszcze zabawki od Ani. No, czyli głównie dekoracje z Halloween. Okej, to wszystkie do wyrzucenia. To znaczy, Ania, zdecyduj... Yy, no. Co chcesz jeszcze? Zostawiam wszystko. Chyba że... Yy, to dziwne. To dziwne. To jest piękne. To jest piękne. To wyrzucamy. Te bombki wyrzucamy i to... Ale to jest wszystko piękne, te nietoperki. Okej, czyli tylko nietoperki zostawiamy. Tak. Czyli to dynia i to, i to, i to do wyrzucenia. Znaczy do wyrzucenia. Te bombki do wyrzucenia to... A to zostawiamy te nietoperze, tak? Tak. Okej. To to na śmietnik. Yy... No, to zaniesiemy zaraz na śmietnik. Dobra, a, a Ania to potrafi zdecydować, co wyrzucić, a co nie. Jak się człowiek zdecyduje, to nie da się wszystkiego na śmietnik. Tak, Laura? Tak. I Rosalia, ciebie też to dotyczy. Tak. Znaczy, nic nie słyszę, bo czytam książkę. Okej. No, czyli tak. Łe, łe. Maja się obudziła. Okej. Okej. Dobra. Idę do snu. To już chyba koniec wiosennych porządków na dziś. No tak. Jej! Koniec! Koniec! Koniec wiosennych porządków! Juhu!